Hej, z tej strony Ewelina, witam Was w kolejnym odcinku, w pierwszym odcinku w nowym roku. Mam nadzieję, że odcinki będą pojawiać się codziennie. Jak widzicie, jestem aktualnie na 5900. Mam nadzieję, że w tym odcinku chociaż w takim minimalnym stopniu przybliżę się do tego, aby być troszeczkę bliżej Championa, czyli 6000. Udało mi się wbić legendarną skrzynkę. Dzisiaj rano dropnęłam kolejną legendarną skrzynkę, a więc co, robię taki szybki opening, a Wy napiszcie mi, jak się dzisiaj czujecie, czy wszystko u Was w porządku, jak spędziliście Sylwestra, kto był u nas na Sylwestrze. Piszcie wszystko w komentarzu, a ja już przechodzę do openingu. Mam nadzieję, że wypadnie mi Mother Witch, bo tak naprawdę tylko ją zbieram. I mamy ją! Jest Mother Witch 4 na 20. Mam nadzieję, że z tej legendarnej skrzynki, którą otworzymy jutro, też wypadnie Mother Witch. Także co, moi drodzy, ja przechodzę do grania. Powiem Wam, że fajnie mi się grało o godzinie 8 rano. Praktycznie wygrywałam wszystkie walki. No, wszystkie walki w sumie wygrałam, nie? I właśnie wbiłam 5900 z 5700. No teraz jest godzina 16, więc myślę, że będzie troszeczkę gorzej. Trafiałam przeważnie na golemy. O, i chyba też trafiliśmy na golema. No chyba, że to będzie graveyard, ale wydaje mi się, że to będzie po prostu golem. <gasps> Tornado się zepsuło, czyli będzie golem. Ale powiem Wam, że zepsuł niestety tornado. Jest mi po prostu bardzo przykro z tego powodu, bo no <laughs> wiadomo, nie? To jest takie sarkastyczne, że mi jest przykro, nie? No i lecę z lawą od prawej. Tak, ja zawsze w sumie zaczynam od prawej strony. Jakoś nie potrafię się przełamać, żeby <laughs> zacząć od lewej, no chyba że przeciwnik zaczyna. I tak, moi drodzy, będzie granie na golema. Powiem Wam, że teraz by mi się przydał Baby Dragon, ale go nie mam aktualnie na dłoni. Ale za chwilkę będę miała barbarianki jeszcze do tego i będę mogła tutaj podziałać ze strzałkami. Tak jest i robię to w tym momencie. I zobaczcie, ono jeden bac przeżył, ale on za chwilę i tak zginie, więc nie ma co się tak naprawdę tym przejmować. Powiem Wam, że aktualnie na tym poziomie, którym jestem, to przeważnie trafiam właśnie na golemy. Więc możecie sobie zobaczyć, jak gram na golemy. Nie lubię grać tak naprawdę na golema, bo kurde, no powiem Wam, że czasami jeden błąd przeważa na całym meczu, nie? A ja popełniam je bardzo, bardzo często, bardzo, bardzo dużo. Zostało 732 HP. Tutaj kolega nieźle się wkurza, no nie dziwię się, że się wkurza. W ogóle sorry za mój wygląd, jestem dzisiaj bez makijażu tak naprawdę, ale po co się malować? Nowy rok, więc trzeba dać skórze poddychać, nie? Także Przyzwyczajajcie się do tego wyglądu. No dobra. Może sobie zacznę z baby tym od lewej. Ale wiem, że on postawi golema i tak. O nie, nie postawił golema. Ale postawił też równie dobrze mega miniona. Ale ja tutaj będę się bronić. Oj, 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 oj. Okej, użyję strzałek. Użyję w sumie barbarianków trochę niepotrzebnie, bo w sumie ten tutaj kolega zje je. Ale pierwszy mecz mam, myślę, wygrany. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo zostało mi 2800 800 HP na mojej wieży, więc myślę, że będzie, kurczę, dobrze, że będzie dobrze. Użyję sobie lighta, dokładam strzałki i tak naprawdę już jest good game. On już nie ma po prostu możliwości jakiegokolwiek manewru z jego strony, co nie? Zostało 20 sekund, co on tutaj może mi zrobić? A Jezu, on ma taką tą Night Witch, taką niepełnosprawną, że tak powiem, ale no niestety przegrał, nie wbił 5900. Ja mogę teraz tylko i wyłącznie zaspamować mu emotkami. Tak jest, także pierwszy meczyk wygrany, cieszę się bardzo, bo to jest pierwszy mecz, który przybliża mnie do tego, aby wbić, nie być, tylko aby wbić właśnie CHAMPIONA. Tak myślę, że wydaje mi się, że go wbijemy, nie? Może nie na tym odcinku, ale może w przyszłym, no chyba że dam sobie spokój, bo nowy sezon chyba jest w poniedziałek, chociaż w sumie jutro jest sobota, ale myślę, że teraz będę też wrzucać odcinki z drugiego konta, gdzie będę grać po prostu waszymi dekami, więc możecie już swoje deki wyklejać. O nie, nie lubię grać na Mortara. Powiem Wam, że z Mortarem jest taka historia, że przeważnie oni tak kurczę grają umiejętnie tym Mortarem, że no nie jest tak fajnie go ominąć, nie? Przynajmniej mi się tak wydaje, że nie jest po prostu czasami łatwo to zrobić, nie? Takie jest moje odczucie. Jestem ciekawa, czy on ma A. Teslę, B. Inferno, czy C. Rakietę jeszcze do tego, nie? Więc zaryzykujemy sobie. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Czy będzie miał Teslę, czy będzie miał rakietę. Fajnie by było, naprawdę byłoby bardzo, bardzo, bardzo fajnie, gdyby on tą rakietą trafił, no ale to nie jest możliwe. On ma jeszcze loga, więc muszę tutaj uważać. Ale zaryzykuję w sumie tymi szkielecikami. On też tam ma armię szkieletów. No jak na razie ja jestem na przewadze, ale naprawdę muszę grać bardzo delikatnie, bardzo spokojnie, bo jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja gram bardzo chaotycznie i często właśnie popełniam masę błędów, które tak naprawdę nie są potrzebne, nie? A ja po prostu tak już mam, że wywalam cały eliksir, potem nie mam się czym bronić, no i tak naprawdę potem jest ciężko wybrnąć z jakiejkolwiek sytuacji. Teraz sobie mogę użyć lighta, żeby właśnie zlikwidować tego mortara i już mnie to przybliża do kolejnego zwycięstwa.
No ale zobaczymy jeszcze dwa razy, ale może się wszystko zmienić. Tak, to nieraz było w meczach, nie? Że po prostu tak się zadziało, że człowiek przegrywał. No i co? Zostało minuta 12. Ja sobie na spokojnie poczekam z eliksirem. Pojawiła się armia szkieletów, pojawił się tutaj najcik. Ja sobie użyję barbarianków. On użył loga, więc ja będę mogła też działać armią szkieletów w tym momencie. Ale poczekam sobie na lepszy taki moment. Użyję Baby Dragona do tego wszystkiego, żeby on mi tą fajerkę ubił. Fajnie. No ale niestety nie ubił, więc ja teraz skupię się na tym, aby wyrzucić właśnie Boże, Baby Dragona, tak jest. I mojego minera. No i zobaczcie sobie, zostało 34 sekundy. Ja teraz mogę tak naprawdę rozdzielić barbarianki. Mogę użyć tam lighta, chociaż nie trafię. O! Przesunęła się, więc trafiłam. Więc aktualnie znowu jest mecz na plus, z czego bardzo się cieszę, bo naprawdę <laughs> jak gram czasami popołudniami, to jest ciężko, to jest bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Z tego powodu, że takie mecze mi daje nieprzyjemne, że ja nie jestem w stanie nic zrobić. Ale dwa mecze na plus, cieszę się bardzo i jeszcze wieżę na sam <laughs> koniec ubiłam. A no i co, moi drodzy? Plus 30 pucharków. Wydaje mi się, że będzie taki króciutki odcinek w tym roku, że po prostu na następnym odcinku wbijemy to 6K, chociaż tak naprawdę brakuje mi jednego meczu. Więc sobie może spróbujemy ten jeden mecz i dzisiaj dobijemy to 6K, a potem skupię się na moim drugim koncie, gdzie tam będę... W sumie tam ciężko mi się gra tak naprawdę, bo <laughs> trafiam cały czas prawie na trzynastki. O Jezu, jemu brakuje jednego pucharka do tego, aby wbić. No zobaczymy, czy mi się uda wbić to 6000 na odcinku. Obawiam się tego, że spadnę. Ojejku, Royal Giant. No może być ciężko ze względu na to właśnie, że on tutaj może mieć Fireballa, może też mieć loga, może też mieć zapa, może też mieć strzałki, ale postaram się tak zagrać, żeby było dobrze. Mam nadzieję, że wypuści tutaj loga, mógłby sobie tak przytasować. A, no ale zobaczymy. Okej, ma latającą maszynę. Boże, latającą maszynę, nie wiem dlaczego. Baby Dragona ma. Wybaczcie mi, czy będzie tam coś? O Jezus, ma rybaka. Ma rybaka. Może poczekam sobie z tym lightem? Może poczekam. Okej, użyję Fireballa. No to będzie taka długa, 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 długa walka, można powiedzieć. Będzie długa walka. Zaryzykuję! Zaryzykuję teraz, bo zobaczcie sobie, on tam wypuścił beczkę barianów. No to będzie ciekawie. Będzie ciekawie. Teraz już wiem, że muszę uważać z Z moim rzucaniem kart. Poczekam sobie, aż on wyrzuci Fireballa w ciemno. Zrobi to? Skurczybyk nie zrobi, więc ja użyję Inferno Towera. Dragona. Jezus Maria, ale mi się język plącze. On ma rybaka, więc kurczę, granie tam minerem będzie ciężkie. No chyba że on mi teraz wyrzuci jakoś tego rybaka, to jakoś dziwnie. Jeszcze ma batsy. No dobra, no to ryzykujemy w takim razie. Ryzykujemy. Powinnam tam wyrzucić lighta na tego, nie? Ale... O, teraz wyrzucił Fireballa. Czyli w tym odcinku nie wbijemy 6000. No, tak właśnie czułam, że się to nie uda. Niestety. Użyję sobie strzałki, chociaż wiem, że on ma batsy. O Jezus, ma jeszcze chatę barbarianów? No to powiem Wam nieźle. Czy wypuści Royala od środka? No, powiem Wam, że to jest przegrany mecz. Że to jest bardzo, bardzo, bardzo przegrany mecz. Ojeju. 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 Zrobię sobie coś takiego. Ojejku. Dawaj, miner. Ale on mi wyrzuci właśnie Fireballa. Ja teraz powinnam wyrzucić tak naprawdę... O, dobra, przegraliśmy to. Przegraliśmy to. Użyję lighta. Już nie mam szans tak naprawdę. Bo barbarianki i tak tam nie dopadną. <gasps> 10 HP! No ale co z tego, jak zobaczcie sobie, że zostało 1288 HP na mojej wieży, więc on już mnie ma na Fireballa i Royal Gianta, więc to już nie jest takie po prostu proste, nie? No i zobaczcie sobie, co teraz za chwilę się stanie. On wypuści Royal Gianta, no i tak będziemy się po prostu bawić. I przegrana będzie. Będzie przegrana. Nie ma co się oszukiwać. I mam je już na Fireballa. Praktycznie. Za chwilkę będziemy mieć na Fireballa. No chyba że jakimś cudem by mi się udało wygrać, ale to jest niemożliwe, bo on przetasuje sobie tylko i wyłącznie do Royala i skupi się na tym, nie? Także good game. Nie udało się wbić. Niestety. Niestety się nie udało. Czyli w następnym odcinku będziemy wbijać Championa ponownie. No niestety. Dwie walki mi zostały. Także ja się z Wami żegnam i widzimy się jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.